Ej, Loco, co się dzieje? Jesteś chory?
Nie, dzieciaku, dziś jest piątek 13. Wielkie nieszczęście.
Loco, zbaraniałeś? To zwykły dzień. Lepiej wstań i sprawdź, kto do ciebie napisał. Może to panna Malinka, której się tak podobasz.
Nie, nieszczęście.
Dobra, w takim razie sam sprawdzę.
O, zaczekaj! O, skorupa!
<laughs> No co, uratowałem ci skórę.
Ty wyrwałeś mi serce! Och, moje wielkie, kochane serce! Tyle przeżyliśmy razem, a teraz już go nie mam!
Stary, wiem, jak to jest. Kiedyś o mało nie straciłem serca dla jednej panny.
Jestem bez serca!
Ej, ziom, przecież to był tylko głupi łańcuszek.
To prawda.
Wróżka szczęścia!
Wróżka szczęścia?
Loco, mały przyjacielu o wielkim sercu. Nikt ci go nie odbierze. To tylko próba twojej łatwowierności. Następnym razem kasuj takie maile. Dość gadania. Teraz cofnę czas i wszystko będzie po staremu. Do widzenia.
O, kolejny mail łańcuszek. <laughs> Nie mam już do nich serca.